Grillowanie na łonie natury to zajęcie dużo bardziej logiczne niż czynienie tego na balkonie. Ja akurat wybrałem ogród botaniczny w Krakowie po to, żeby pokazać Państwu, jaki on jest piękny i żeby pokazać wiosnę w swoim rozkwicie. Państwa tu nie wpuszczą oczywiście z grillami, ale każdy przecież ma jakieś ulubione miejsce pod gołym niebem, gdzie może ustawić się ze swoim sprzętem do pieczenia. Co będę tutaj pokazywał? Rybę. Ryba, jak w Polsce, to pstrąg, bo można go prawie wszędzie kupić, nie ma z tym żadnego problemu. I teraz sposób jej pieczenia. Najpowszechniejszą formą jest pieczenie ryby w folii aluminiowej. Ja, szczerze mówiąc, nie przepadam za rybą pieczoną w folii. Kiedy rybę owiniętą w folię położy się na ruszcie, ona bardziej się dusi niż piecze. Jest jeden sposób, który może całą rzecz uczynić lepszą. Zaraz Państwu to pokażę. Mianowicie pstrąga, czy też jakąkolwiek inną rybę trzeba zawinąć odpowiednio. Nie można robić tego tak, bardzo ściśle. Nie może folia idealnie ściśle przylegać do ryby. Jeśli już chcemy rybę upiec w folii, trzeba zostawić jak najwięcej tutaj miejsca, nie zawijać tego bardzo tak dokładnie, żeby tutaj był odstęp, powietrze wtedy gorące będzie mogło w środku cyrkulować i ta ryba, mówiąc trywialnie, potocznie, mniej się spoci. Ona będzie miała w środku jakiś efekt upieczenia, ta skórka być może będzie chrupiąca, ale ja i tak nie będę dzisiaj korzystał z folii aluminiowej, skorzystam z takiego specjalnego przyrządu do pieczenia ryby, a jak ją przyprawię, to już za chwileczkę zobaczymy. Ryby oczywiście powinny być umyte pod bieżącą wodą i wysuszone dokładnie, najlepiej ręcznikiem papierowym. A ja teraz będę robił mieszaninę z siekanego czosnku i pietruszki, którą wepcham im do brzuszków. Tutaj mam doniczkę z rozmarynem. Dziwna rzecz, ale mech wyrósł z jednej strony na ziemi. Widać, że z tej strony jest północ. Pięknie pachnie, zapach południa i niezwykle pobudza apetyt. Biorę parę gałązek rozmarynu, dorzucam do tej mieszanki czosnkowo-pietruszkowej. Czosnek, pietruszka i rozmaryn to rzeczy, które są podstawowe w południowej kuchni. Jeszcze do tego dochodzi oliwa z oliwek, której też będę używał, ale na razie wystarczy to wszystko wymieszać, wziąć rybę. O, zainteresowały się rybą owady, nie tylko ludzie lubią ryby, i dokładnie ją nasolić. Również w środku. Pieprzyć będę tylko wnętrze. Trochę świeżo zmielonego pieprzu. I teraz cała ta mieszanina wędruje tutaj do środka.
Teoretycznie rzecz biorąc, można by to nawet spiąć wykałaczką, ale w zasadzie nie ma chyba takiej potrzeby. Nie powinno wypaść, kiedy się to przymocuje w tym specjalnym przyrządzie do pieczenia ryb. I teraz muszę natrzeć całą rybę, nasmarować oliwą z oliwek. To jest, drodzy Państwo, bardzo ważne. Kiedy położyłoby się rybę na ruszcie, który nie byłby posmarowany oliwą albo jakimś innym tłuszczem, wtedy po prostu ryba przywiera do gorącego metalu i niszczy się chrupiąca skórka. Wiadomo przecież, że chrupiąca skórka to najlepsza część ryby. Po nasmarowaniu, nadzianiu i doprawieniu ryby pozostało mi już tylko obłożyć ją bekonem. Proszę spojrzeć, tutaj mam takie piękne plastry surowego bekonu. I to jest pewna zmiana w ogóle w podejściu do kuchni, ponieważ jeszcze kilkanaście lat temu uważało się, że nie powinno się łączyć ryby i mięsa. Nie chodzi mi oczywiście tutaj o powody religijne, tylko tak się powszechnie uważało. W tej chwili to się kompletnie zmienia i właśnie robi się to. Łączy się rybę z mięsem. Ja idę z najnowszymi osiągnięciami nie tylko techniki, ale również sztuki kulinarnej, więc już za chwilę będę właśnie to robił. Tutaj obkładam ją tak plastrami bekonu. Teraz muszę wziąć ten przyrząd, który już Państwu wcześniej pokazywałem. Takie coś do pieczenia ryby. O, mam nadzieję, że mi się uda. Dobrze jest. I teraz plastrami bekonu już do wewnątrz. Połóżmy sobie to teraz tutaj. Na to, na drugi bok również plastry bekonu. Jeszcze trochę oliwy z oliwek na bekon. I wszystko można zamknąć. Proszę spojrzeć, jak to się robi. O, tutaj jest taki bezpiecznik. I tak przygotowanego pstrąga po prostu kładę na ruszcie. Ryba jest gotowa. Proszę spojrzeć, jak się pięknie przyrumieniła. I teraz bardzo ważna próba. Czy uda mi się to wszystko? O, widzą Państwo, mówiłem o smarowaniu oliwą z oliwek. Proszę spojrzeć, nic nie przywarło do rusztu. I postaram się ją jak najzgrabniej tutaj wyłożyć na półmisek. Proszę spojrzeć. No, straciliśmy minimalny kawałek skórki. Jest dokładnie tak, jak powiedziałem, nie chwaląc się. Ryba musi być natłuszczona, inaczej skórka zostaje na ruszcie. I teraz pozostało nam już tylko zrobić to tak, jak robi się na południu Europy. Posypuję ją pozostałą mieszanką czosnku z natką pietruszki, z odrobinką rozmarynu. Na to oczywiście trochę soku z cytryny. Tutaj nic, jak zostaną pestki, to nie ma znaczenia, to nie jest sos, więc sobie jakoś poradzimy. Sok z cytryny i na sam koniec oliwa z oliwek z pierwszego tłoczenia.
Grillowanie, drodzy Państwo, ma swoje też mniej przyjemne strony. Ktoś musi zgasić ogień, ktoś musi pieczołowicie wyczyścić ruszt. I bardzo proszę, w szale pieczenia o tych koniecznych, choć niezbyt przyjemnych czynnościach nie zapominajcie Państwo również. Kłaniam się, do widzenia.